A tutaj na przykład jest moja mamusia.
A? Poka, poka, poka.
Mhm, o tutaj. Widać, że odziedziczyłam po niej urodę, nie?
Ja pierdolę, to Mędry Monlole, kurwa.
<laughs> Ta, dokładnie.
To jest ona?
Ta, to jest moja mamusia.
Jezus!
Mhm. Piękna.
Fajna ta córka. Ciekawe, jakiego zrobiła synusia.
Nie mam pojęcia. Nie ma synusia, jest tylko córusia. Mm.
Aha.
No. Jestem jedynaczką niestety.
Jedynaczką jesteś, aha.
Ta, ale za to potrafię wywijać fajnie sraczką, wiesz, o co chodzi. <laughs> Jak już tak rymujemy, to no.
Ja nie chcę nic mówić. Jakbyś pokazała czasem, tak, ten teges?
<laughs>
Ja bym podniósł rączki do góry.
Co ten teges? No.
Ja obiecuję, że cię nie dotknę, ale się popatrzę, to się popatrzę.
No. Ale co?
No mówisz, że ty umiesz tańczyć.
No umiem tańczyć.
A może zatańczyć? Nie dotknę cię, obiecuję.
Patrz, patrz, patrz to. Czekaj, wejdę sobie tylko na biurko.
No, pokaż, pokaż.
Patrz, jak będę zaraz strajczyci moim wywijać.
Skakuj.
Patrz to, patrz to.
No, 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 poka, poka.
Się naucz tak jak ja.
Poka, poka.
O, patrz to. Patrz to, jak srajcici normalnie jest wywijane.
Jezus, ale to się rusza, ty.
A, widzisz?
Te kocie ruchy, zobacz, jak to się rusza.
Patrz to, patrz, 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 patrz. Zaraz jak chlasnę się w dupę.
Ja Nie rób tego, kobieto, oczy mi Ja pierdolę.
Oh yeah, baby! Oh yeah, honey bunny!
Matko Bosko, kochana.
Widzieliście? Widzieliście?
Jak ty byś mi tak zamiatała podłogi w moim domu, to bym cały czas nie brudził.
Co nie?
Cały czas bym brudził.
Też mi się wydaje. <laughs>
Mówię ci, cały czas bym brudził te podłogi, jak ty byś tak zamiatała.
Mhm. No widzisz, no widzisz. Dupą to ja potrafię zamiatać.
O Jezus.
No.
Wiesz co, Pusi?
Mhm.
My se chyba zrobimy codzienne takie sesje, takie pogadankowe.
Nie mam problemu.
Ojejciu. Piotr mówi, co mam robić, tata?
Zawsze jest śmiesznie, nie?
Tak.
Jak się nudzisz, podpierdziel sąsiada.
Bo ty, Pusi, tak jak mówiłaś, zresztą pokazałaś mi. Kija z dupy już wyjęłaś, bo tam w szafce go masz.
No. Ta. Ta.
I po prostu ja widzę, że jesteś wyluzowana kobitka.
Mhm.
<clears throat> Strasznie nie lubię takich nadętych.
Dzięki wielkie, Luki, za donata.
Co nie? Takie, co jakby co chwilę miały wzdęcia i tylko Verdin by musiały wpierdalać, nie?
No, daj spokój, kurwa.
Nic nie wiadomo, czy to kuźwa w ciąży jest, czy to ciąża pokarmowa. Nie wiem. Takie są te laseczki i teraz...
Ale wiesz, ja tu się nie chcę pytać, mówię, co ty, okres masz czy co?
A.
Ale to tak nie mi.
<laughs> Co nie? Ale większość jest właśnie takich.
No jest taki, jest. Dobrze.
No.
Nic nie zrobisz, nic nie zrobisz.
Nic nie no co zrobiła i nic.
Ale fajnie, że a powiem ci, że jakoś tak przyleciałem do tego miasta pierwszego dnia i tak, żem se chodzi po tym mieście taki zagubiony, zagubiony.
A tu nagle ktoś mi mówił: Janusz, chcesz coś fajnego? Chcesz zagadać z kimś inteligentnym? Masz numer do Pusi. Ja mówię, a kto to ta Pusi? Oni mówią, kurwa, to pani seksuolog. Z nią to se pogadasz tak, że o Jezu. Ja mówię, nie wierzę, dopóki nie zobaczę. No i kurwa, teraz już wierzę.
No, bywa tak, bywa tak.
Patrz.
Patrzę.
Kiedyś w szkole miałem rekord na 60 metrów.
No.
Od tej pory mi zostały mięśnie.
Ja pierdzielę. O Jezu.
Żeby dać szansę moim przeciwnikom, biegałem w klapkach, żeby się potknąć. A oni w adidasach. A zobacz, jakiego biczka masz to kurwa przed sobą.
To niezły byczek.
Zobacz, na tą klatkę piersiową to podnoszę kurwa 100 kilo.
Ta.
Uuu.
<laughs>
Mówię ci, taka jest klata, że zazdrościł mi jej mój tata.
Mhm. No nie dziwię się.
I każda...
Jeszcze tamten loczek taki na torsie jest.
No, kurwa. No ciałko jest, no co się będę oszukiwał.
No widać, że trochę jest zwiotczałe, no ale co? Wiek robi swoje, nie?
Jakie zwiotczałem, no co ty, no.
Byś se musiał do kliniki chirurgii plastycznej trochę marszczki wyprostować, coś ten. Bo tutaj okej, ale z twarzy to wyglądasz, no... No co ja ci mam powiedzieć? No tragedik jest, no.
<clears throat> Pusi, chłopy mówiły, karton na głowę i za ojczyznę.
Tragedik. Mhm.
To ty też możesz tak zrobić przecież.
W sensie, że worek na łeb i bać za ojczyznę, a okej, no.
Ja. Zobacz, jak ja pięknie tańczę. Patrz, jak ruszają się moje dłonie, na różowym tańczę sobie konie. Patrzę się, wpatrzony jestem w tobie, jak się opiję kiedyś, skończę chyba w rowie. Zobacz, kobieto, mówił mi to tata, piękna, umięśniona jest moja klata. Zobacz, dziewczyno, jakiego masz ogiera, spójrz na moje suteczki i na kaloryfera. To dla ciebie Janusz się rozbiera, może będziemy mieli i ciepło, ale niekoniecznie koło kaloryfera.
<laughs> Okej. Nieźle, nieźle. Ty to ja widzę, co chwilę byś śpiewał.
No ja lubię, ja lubię.
Rymował, śpiewał.
O!
To niezłe.
Papa, patrz jak teraz kręcę dupcie, pa. Tak jest, tak jest!
<laughs>
Najlepsze wino z Biedronki to jest Amarena, moja kobieta to była Marzena. Ja dla ciebie życzenia tutaj spełnię i cię wezmę w pełnię. <laughs> Dobra, już nie tańczę, bo się zakochasz.
I wiesz co? Ja akurat jestem zakochana w pewnym mężczyźnie, który mnie nie chce.
<laughs>
Mhm.
Mhm.
I jeszcze powiedz mi, że się zmieni. <laughs> Standardowy tekst. On się zmieni, on się zmieni.
Nie.
Jest do dupy, a się zmieni.
Nie. Nie. Ja tylko 2 razy z nim na randce byłam.
Wiesz, co się może zmienić?
Mhm. Ta.
Stan konta.
Ta, to jest prawda. That's right.
Albo ta. Albo się może zmienić stosunki z sąsiadem będą, ale chłop się nigdy nie zmieni.
No, też mi się wydaje, że po prostu nie jest mną zainteresowany, wiesz?
Jak chłop cię nie chce, jest patusem, zawsze taki będzie.
Ale właśnie nie jest patusem, on jest szefem policji.
Pamiętaj. Nie? Szefem policji?
Mhm. I twierdzi, że ja jestem zbyt pierdolnięta na to, że wiesz, że ja bym się musiała zmienić, bo mam złą opinię na mieście, że jestem pierdolnięta.
Kurwa, ty też... Ty to się z samymi szefami widzę się... Samymi szefami widzę się prowadzisz.
No ja... A jak ja jestem lekarzem, to co? Też jestem szycha. A powiedz, no jesteś szycha.
Poznaj mnie! Jestem Janusz!
No co?
Poznaj mnie! Pa!
A nie jesteś szycha?
Przedstawiam ci się. Jestem Janusz, szef wsi Lubczy, gdzie jeden trzyma, a drugi <laughs> se zrymuj.
No właśnie. Siema Janusz. Okej. Dupcy. <laughs>
<laughs> Też jestem szefem. Co ty sobie myślisz, że ja to jestem byle kto?
Okej. <laughs>
Bo przyjechałem i z Polski to idzie nie...
A czy ja powiedziałam, że byle kto? Ja się z byle kim nie zamaję, rozumiesz?
No.
Kumasz to? No właśnie.
Dziewczyny. Ja to kiedyś miałem Grażynę, Jessica, Angelikę i Maję, a koszulę mam taką, jakbym jechał na Hawaje.
No. Dokładnie.
Tak.
Exactly.
Dokładnie.
Dokładnie. Zgadzam się z tym.
Wiesz, dlaczego zapuściłem takiego wąsika?
Bo mówię, że ten woz nie jedną pizdą trząsł.
Nie.
Nie? To dlaczego?
Bo nie chce mi się tłumaczyć, że Janusz najlepiej bzyka.
<laughs>
Dlatego mam wąsika. Czaisz?
Okej.
No.
Okej. A propos konta bankowego, to muszę sobie zaraz sprawdzić, bo miałam sobie...
Ty żebyś lepiej do mojego nie zaglądała. Tam się nie interesuj.
Nie no, gdzie tam?
Ty masz lecieć na moje żądze, a nie na pieniądze.
A ja nigdy nie patrzę się kto... O, fajnie. Oj, oj, takie zarobki to ja lubię.
Co ty tam? Bo co ja się może jednak zainteresuję?
O, w IMS bardzo dobrze płacą, już rozumiem, dlaczego każdy chciał ten do IMS-u iść.
Co ty gadasz?
No i przez godzinę zarobiłam 80 koła.
Ja ci obiecam coś.
<laughs> Bez niczego nie, nic nie robię. Stoję z tobą pierdolę teraz przez pół godziny, co nie? O dupie baryny.
Ale to jak już się tak czujesz, że tak powiem źle, to możemy coś zacząć robić, żebyś tak zarabiała.
No. <laughs> Nie no, gdzie? <laughs> To gdzie? Nie, ja się dobrze czuję.
Możesz, że tak powiem, słowami i mową nie pier, tylko ty inaczej możesz.
Aha, że w sensie, że George'a se ma...
Ja no żartuję, no cio.
Ty, jak to jest możliwe, że George mi się przewrócił?
Jesteś jakaś dziwna, kurwa.
George?
Wczoraj mi pokazywałeś Johna, dzisiaj George'a, czy samych tych na G, na G.
George mi upadł! Zobacz! Ej, ale zobacz, George upadł. To jest niemożliwe, George upadł. To jest pierwsze powalenie George'a. Jak już on nie stoi, to już nic nikomu nie stoi.
Widzisz? Bo George jak zobaczył mnie, to stwierdził, że i on wiotczeje, bo przy mnie nie ma szans.
Ja pierdzielę.
Ty?
Pusi?
No.
Co to za baba tu ty schowana?
To właśnie widzisz, no bo to jest jedna część Reni Rączkowskiej, a to jest druga. Rozumiesz? To jest Renia Rączkowska.
Aha. A?
Właśnie, ta. Mhm.
A ta?
Ta. Dokładnie. Wiesz, dobrze zakonserwowane, nie? Bo każdy chciał jej używać.
Ciekawe, czy miły jest dotyk, jak mnie dotknie po suteczku.
<laughs> To kosteczko. To lepsza, powiem ci szczerze, tamta rączka jest.
Ja pierdyle, jaka zimna!
Co nie? Zimna suka. Normalnie. Ta jest lepsza.
Ja takich nie chcę.
To tą se zobacz, tą se zobacz, tą rączkę. Z tym pierścionkiem.
Którą? A? Dobra, dobra. Tutaj to jest na innej wysokości, to trzeba coś innego ściągnąć.
Ja nie mogę, ja się odwrócę lepiej chyba. Albo i nie, albo i tak, albo i nie, albo i tak, albo i nie, albo i tak. Co tu się dzieje w tym gabinecie, Chryste Panie? Ja nie mam pytań.
Dobra, już zakładam.
I co dobre?
<laughs> No powiem ci, że troszkę mogłaby lepiej żonglować, no ale...
Ale z braku laku. Hmm?
Z braku laku to zakochasz się i wieśniaku.
Lepiej niż własną ręką, co?
Co?
No. Lepiej niż własną ręką, nie?
To. I krzesła się coś powywalały.
No. A to normalne tutaj, bo te krzesło to ja nie wiem, to chyba z jakiejś sklejki są zrobione.
Ja pierdyle, już jest pół do pierwszej, ja miałem spać przecież, już dawno miałem iść spać.
To nie są porządne krzesełka.
Fajna z ciebie kobieta.
No, bywa, nie? Nie każdy, tak jak już mówiłam, nie ma kija w dupie. Ale mam nadzieję, że więcej będzie niebawem takich dziewczyn, które nie będą się bały spoufalać, ani mówić to, co myślą i to, co czują i będą szczere w 200, a nawet 300%, co nie?
Lubię takie.
No, bywa tak.
Takie kobiety to powinny normalnie... Ja nie wiem, ja może założę jakąś aplikację. Poważnekobiety.com, o.
<laughs> Co nie?
Tam się będę ogłaszać, bo powiem ci, że kiedyś założyłem taki profil na takim jednej stronie www.
Mhm.
Mówili, że same fajne, porządne i że szybko można cimci rymcim.
No.
A ja powiem ci, że...
A okazała się to Roxa? Czy co to było?
Ta, zawiodłem się na tej Roxie.
<laughs> No. No tak już bywa z Roxą, nie?
Daj spokój. 4 razy zapłaciłem za spotkanie, na piątym mówię, kocham cię. Ona, słucham?
O.
<clears throat> Ja mówię, no co w tym dziwnego?
No właśnie. No bo widzisz, Janusz, nigdy za miłość się nie płaci. Miłość jest darmowa.
Tak?
No tak.
<laughs> To zajebiście, puści, bo nie mam pieniędzy przy sobie.
<laughs> No tak też w życiu bywa, nie?
No. Dokładnie. Ty, ktoś do mnie dzwoni, nie wierzę.
Wow, to odbierz. Ja też zobaczę, co tam z telefonem moim.
Ty, wuja, ja ci wyślę GPRS-a. Wiesz jak...
Co tam, Władimir Gruszka? Czekaj, czekaj, bo blisko jestem dotknięcia cycuszka.
Dobra, ten wuja, słuchaj, ty
Ja ci
Co?
wiesz, jak się tym GPS-em posługiwać w telefonie, co nie?
kurwa dam cycuszka.
Nie, ja już idę, Władimir, zaraz spać, daj mi spokój. Ja już dzisiaj nie jadę na żadne ryby, kurwa, na nocy.
A nie chodzi o ryby, ty widziałeś co... To włącz sobie tego GPS-a.
Tata?
Jest taki sklep tak, z takimi ustami różowymi, co nie?
Tata, tata?
Byłeś tam zobaczyć, co tam mają?
To jest sex shop?
No.
Byłem.
Byłeś już?
Ta.
Dobra, to nieważne.
To nieważne, to cześć.
Jo.
A młody do mnie dzwonił. Podjarał się, pierwszy raz w życiu wziął sex shopa i chciał mi dmuchaną lalę pokazać.
Bywa.
<laughs> A ja to nie takie rzeczy widziałem.
To nieźle.
Co tam patrzysz w telefoniczku?
A. Ona chodziła do psychologa. Tutaj duże P. Fęk nie żyje. Co?
I ktoś ci SMS-em.
<laughs> Halo? Dzień dobry. Mhm. Aha.
Nie mogę. <clears throat> Jutro nie wiem, czy będzie live z tego GTA, bo <clears throat> ja gardło siądzie mi gardło po dzisiejszym live'ie, nie?
Teraz to tak powiem, nie mam czasu, bo na gabinecie... A, no to nie wiem, to dam znać, kiedy będę miała czas.
Bez kitu.
Okej, nie ma problemu. Okej, dobra, nie ma problemu. Okej.
Gardło do wymiany, to w koda. Jutro w koda chcecie? Ale to musiałby.
Ja pierdzielę, co tam się dzieje. Fajny widok, co nie?
No fajny, fajny.
Jak potrzebujesz sobie coś przemyśleć, to wiesz, spokojnie, nie?
Ale co przemyśleć?
Ja mam czas. Nie wiem, something.
Widzę, że już liznęłaś trochę tego języka.
Ja no. A spójrz przez siebie, jakie ciacho. A, okej. Fajne ciacho z ciebie, Janusz.
A, dziękuję. Nie myślałem, że ktoś mi coś takiego powie.
Ja ci powiem taki lekki zakalec, nie?
Dzięki za donata.
Bo już jesteś pomarszczony, ale dobra.
Zakalec?
No.
Zobacz, jaki idealny palec.
Taka szarlotka, która by nie wyszła.
Pa!
O, czekaj, jak szarlotka truskawkowa z rabarbarem, która nie została dopieczona, gdzie nigdzie została spalona i taki zakalec z tego wyszedł. No dokładnie, tak jak moje ostatnie ciasto.
Z mojej perspektywy to bardzo dobrze to wygląda.
Ta, z twojej. Z mojej już nie do końca. Ja ci powiedziałam, jak dla mnie to powinieneś operację plastyczną przejść, no ale dobra. Z tymi rumieńcami to wiesz, wyglądasz na takiego lekkiego, no, wiesz, o co chodzi.
Ej, podnieś ręce do góry.
No mogę.
Oj, no i teraz to ta.
No. Co ty kurwa?
Nie, nic, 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 dobra, dobra.
Ja już rozumiem, co chcesz z tym paluszkiem, ale ja ci tego paluszka, wiesz, do ucha mogę, mokrego Williego ci mogę zaraz zrobić.
Nic, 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 nic. O co ci chodzi? Jaki mokry Willy? Co to znaczy jest mokry Willy?
Mokry Willy, patrz. Bierzesz palca, liżysz go, czy nie?
No? No?
I wkładasz komuś w ucho. Tak. Widzisz?
No wsadź mi.
<laughs>
No dobra, ej, co ty robisz, ty?
Rozumiesz?
Łe!
To jest mokry Willy.
Pierwszy raz coś takiego poczułem.
A, okej. <laughs> I co, jak czuć? Dobrze?
Kurwa, ty chyba, a nie, kiedyś zrobił mi szwagier, jak się ze swoją żoną pomylił. <laughs>
A, okej. <laughs> Okej.
To kiedyś czułem.
Tylko pytanie, czy to palcem, czy czymś innym? Bo wiesz, bo może śpiewał mój kumpel czekaj, jak to było?
A to jedna wielkość, to nie ma różnicy.
Mój kumpel dotknął go siusiakiem.
A?
Bardzo wiele chwil spędziliśmy w błogim stanie. Wiesz, o co chodzi?
Ta, wiesz o co chodzi, no ja!
<laughs> Więc może kumpel ci dotknął siusiakiem tutaj w ucho.
Nie, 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 nie.
Nie? Na pewno nie?
Nie, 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 nie.
Nie pomylił dziurek? Dobra, dobra, dobra.
Nie dotknął mnie tym, niestety nie dotknął mnie siusiakiem, dotknął mnie czymś bardzo malutkim, wcale nie bydlakiem.
Okej. <laughs> Okej. <laughs> Okej.
Także wiesz, czymś malutkim.
Okej, dobra, rozumiem.
No.
Fajnie, ciekawie.
Nie mogę się napatrzyć, no patrzę przez to okno i się nie mogę napatrzyć.
No widzisz, no widzisz? Taki piękny ten świat, no.
Świat jest piękny.
No. Ta.
Ty, ja czasami raz byłem na Śląsku i ty, to są familoki, jo.
No.
Jo cię kręcę, jo nie mogę, ej, to są familoki, jo.
No co ty dupisz, chłopie?
No chłopie, zobacz ty i. Znaczy się dziołcha jakoś, ty masz gryfną srakę i.
No.
Zobacz, jak tam są familoki.
Ja już farno frela edyć, co?
Jo jakbych cię miał w pokoju w moim familoku, to bych cię na hasiok nie wyrzucił cię, nie?
<laughs> Nie, ty byś mnie w antryju na byfyju.
No jo.
<laughs>
Aś ty jest gryfno kubita. <laughs>
A jak?
Ja pierdzielę. Powiem ci, że mnie to już gardło dzisiaj wysiada, za dużo godą.
No, nie dziwię się. Kurwa, kto znowu Emma? Niech spierdala. Już nie umiem inaczej. Już mi nerwy normalnie siadają. Ten telefon to jest jak bomba chodząca, tykająca. Dzisiaj każdy coś ode mnie chce, naprawdę.
No bo ty jesteś bomba, to i telefon jest bomba.
Ta, normalnie ja bym sobie mogła śpiewać sex bomb, sex bomb, I am sex bomb, oh yeah.
No tak.
Wiesz, o co chodzi?
O ja <laughs> powiem ci, że naprawdę kręcisz mnie tak prawie jak korona na mojej głowie.
<laughs> Co je?
To coś pięknego po prostu.
To normalnie.
Ja jak patrzę na ciebie, to muszę mojego morta zwolnić i to ty będziesz gilała moje stópki.
Tak o.
Może się piszesz na to, co?
<laughs> Gdzieś to moje Naprawdę?
O, to. Jak się czasami pomylisz i pojedziesz za wysoko.
Ojej, naprawdę ty chcesz, żebym ci gilała stópki?
O Jezus kochany.
Mm. <laughs>
Elmo kocha rybkę, ale to co robisz też!
To co, ściągamy ci skarpety i gilać ci po stopie?
Dobra, zaczynamy grę wstępną.
Dawaj, siadaj normalnie tu <laughs> i zobaczymy.
Idźmy na całość. Idźmy na całość.
Pokaż, siadaj, siadaj i wyprostuj szkity.
Siadam.
Dobra. To wyprostuj mi nogę.
Prostuję.
O kurwa, stopa ujebana, jak nie powiem u kogo.
Ej, <laughs> ta pieczarka na dużym palcu to nie znaczy,
U pana na M.
Halo?
że mam grzybicę.
Ta?
Dzień dobry, można?
Słucham. Dzień dobry. Słucham, proszę.
Bo ja tu.